Zobaczyliśmy, że jest jeszcze całkiem sporo rodzin, które potrzebują pomocy, a czasu jest niewiele, w związku z czym już postanowiliśmy, że zrobimy jeszcze jedną paczkę, ale taką od nas już, nie służbowo, tylko całkiem prywatnie, w związku z czym wyruszamy z Dawidkiem na zakupy.
Kanałowa szlachetna paczka, tym razem no, rodzina, która niestety straciła dom w pożarze, także zrobimy im taki e, mocne zakupki, mocne zakupki z ekipą kanału, Sasią Pink, Fartasia znalazła, także robimy zakupki.
Czy wiecie, herbatę to trzeba jakąś. Te są dobre.
I ona powiedziała, że jest specjalistką od konserw mięsnych, więc będzie wybierać najlepsze.
Absolutnie tak.
Widzicie? Jeszcze do piątku możecie wybrać swoją rodzinę i zrobić dla niej paczkę. Naprawdę to jest mega, mega sprawa. Więc działamy. Zresztą my jesteśmy dopiero na początku zakupów, bo nam się to nie mieści do koszyka. Nika ma osiem lat. Wiem, że moja córka jest w podobnym wieku i uwielbia Hello Kitty, więc... Ech. Kasia, którą? To?
Ale ty wiesz, że to nie jest Hello Kitty?
To nie jest Hello Kitty.
To nie jest Hello Kitty?
Ale też fajny.
Fa, dobra, Pusheen, Pusheen, wiem, Pusheen. Musicie to wyciąć. Super jest ta szafka, bierzemy.
Bierzemy. Taka fioletowa długa.
Prawa długa, prosto, prosto.
Jest.
Wszystko. Nie, no porządne, fajne.
Bardzo ładne. Asia, to nie jest dla ciebie.
Jakoś muszę zmierzyć, tak, skoro mam ten sam numer.
Wierzyli to Bentleyem pasterze.
<laughs> Bentleyem i idą na piechotę.
No właśnie.